W Robloxa jakby. No i dzisiaj otworzymy ileś tam jajek, bo mam 10 bilionów, te za 3 biliony. I po prostu no... Też powiem, czemu nie nagrywałem, kiedy były zdalne, no bo w odcinku tam, gdzie jeszcze nie miałem aplikacji do nagrywania ekranu, to mówiłem o tym, że właśnie nie mam, nie nagrywałem, bo się lekcje zaczęły i dlatego przestałem nagrywać. No i właśnie też się chciałem wytłumaczyć, dlaczego nie nagrywałem. Wiem, że nikt nie pytał, no ale ja to mam gdzieś, tylko po prostu chciałem to powiedzieć. No, a więc tak. Po prostu nie nagrywałem, no bo na lekcjach, czyli na zdalnych, po prostu też miałem pracę domowe, też miałem milion konkursów, nawet jeszcze jednego konkursu nie mam zrobionego. I mam po prostu milion konkursów w szkole i no po prostu nie mam zbytnio czasu i... Znaczy nie, wszystkie mam zrobione konkursy. Wszystkie mam konkursy zrobione. <clears throat> Ale jeszcze muszę dokończyć jedno, bo jakby jeszcze jednego nie skończyłem, ale można zaliczyć, że zrobię wszystkie. Właśnie dlatego wczoraj... Nie pamiętam, kiedy nagrywałem ten odcinek. Albo nie, czekajcie. Kiedy nagrywałem ten odcinek właśnie... O kurczę, mam chorego palca. Nie pamiętam, kiedy nagrywałem ten odcinek, co jeszcze nie miałem tej aplikacji do nagrywania ekranu. Ale no po prostu wtedy nie miałem, ale znalazłem w końcu. No i zarąbista jest ta apka. I patrzcie, co teraz robię, nie? Otwieram trochę tych jajek, pootwieramy oczywiście. <gasps> Dobra, let's go! Potrzebujemy najwięcej tych epików, bo mi się przydadzą najbardziej. No i dobra, no i tego potrzebujemy. Dobra, ostatnie jajo i jeszcze raz go chcę. Aj, teraz haket Rakon. Nawet nie wiem, czego już nie mam. A nie, dobra, nie mam go. Oto idziemy teraz na hop. Także no ja po prostu znalazłem tą aplikację. Nie, zapomniałem, jak się nazywa. Sobie porobimy trochę trade'ów. Bezbek jakiś. Dobra. No to co?
Dobra, słuchajcie, bo miałem jakieś chore trady i jakiś po prostu typeczek cały czas do mnie trade wysyłał i musiałem zastopować, bo by to tylko czas zajęło. A więc tak, no. Zrobię konkurs może jakiegoś peta, kto wie. Jeżeli ktoś załatwi jakiegoś peta, nie wiem jakiego jeszcze, ale załatwię jakiegoś peta i po prostu zrobimy konkurs. Oczywiście nie będzie komentarzy, no bo nie wiem, jak się wyłącza, bo mam włączony publiczny kanał, w ogóle wszystko mam publiczne, ale cały czas te komentarze są wyłączone, nie? Właśnie dlatego staram się je cały czas wyłączyć, ale... O, dobra, Trading Merchant. Zobaczymy, czy będzie coś za 2 miliony. Fajnie by było. Co to jest? Kurczę, 6 milionów. No to nas nie stać. No ale no, ogólnie... O czym ja tam mówiłem? Kurczę, bo ja cały czas, bo nagrywam filmik i po prostu się stresuję trochę, bo mega... Bo no, wiecie no. Na razie jestem bez kamerki, bo mi kamerka jakoś dziwnie zacina i po prostu albo się nie chce załadować kamerka, albo się po prostu wyłącza i jest czarny ekran. Dzisiaj oczywiście, żeby nie było, będzie kolejny odcinek. No bo to jest taki odcinek z rana i to jest... No staram się zrobić daily, że po prostu codziennie, nie wiadomo o której godzinie. No tak samo jak Marembol, bo nie ma ustalonej godziny, o której nagrywa te filmy, ale ja też po prostu nie jestem pewien, kiedy mogę nagrywać zbytnio, bo na przykład raz kończę szkołę o 16, idę o 10 do szkoły, kończę o 16, a to po prostu wiecie, no to nie wiem, bo jeżeli będę miał dużo zadane, to wstawię tak jak wczoraj o 21, choć nie miałem wczoraj nic zadane, to po prostu mega długo szukałem tej apki, no to chciałem po prostu też wstawić, żeby się pokazać, że już mam tą aplikację, żeby się już ludzie nie martwili. No i no. Także no, tyle miałem do powiedzenia i się z wami żegnam. Albo nie, jeszcze się z wami nie żegnam, bo jeszcze miałem coś do zrobienia. <clears throat> A szczerze powiem, to nic nie miałem, ale próbuję coś wymyśleć, żeby ten odcinek nie zakończył się na 5 minutach, bo to okropnie malutko jest. Zobaczymy, jak to nim rozwala się. Albo nie, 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 nie rozwalajcie tego, bo to jest słabe. No i jakby ogólnie nie zrobię konkursów na gemy, no bo gemy są mi bardzo przydatne aktualnie. Bo zbieram na bank, bo jeszcze banku nie miałem, ale mam Trading Plaza. I słuchajcie, Dajcie oferty, nie wiem, na TikToku. Na TikToku, nie wiem, powysyłajcie mi pod filmami właśnie, nie wiem, oferty za tyle gemów, co tutaj macie pokazane. Także no, nie. W opisie będzie mój nick. Znaczy, no, mój nick na TikToku, no i po prostu wpadajcie i dawajcie oferty za 2 miliony gemów. I czy, no nawet nie wiem, czy za chwilę nie nagram kolejnego. I dzisiaj nawet nie wiem, czy nie będzie jeszcze 3 filmów albo więcej. No, ja się z wami żegnam.